za pomocą którego będziemy pokazać procentowy stan załadowanych bajtów. Oczywiście, aby odwołać się do naszego dynamicznego pola tekstowego poprzez Action Script w panelu Properties w okienku Instance Name musimy nadać mu nazwę. Ja swoje dynamiczne pole tekstowe nazywam procent podkreśnik txt. Procent podkreśnik txt. Ponownie zaznaczam klatkę animacji i otwieram panel akcji. Tutaj piszę procent podkreśnik txt, czyli właśnie ta nazwa tego dynamicznego pola tekstowego, kropka text równa się Math.round w nawiasie ilość razy 100. Match round, czyli zaokrąglamy nasz wynik naszego mnożenia do liczby całkowitej. Ilość to oczywiście zmienna, która oblicza nam wartość załadowanych bajtów dzielona przez wartość całkowitą liczbę bajtów i razy 100, tak aby uzyskać procentowy stan załadowania, plus i w cudzysłowie stawiamy sobie znak procentów. Także w dynamicznym polu tekstowym będzie wyświetlana liczba załadowanych bajtów, jak i znak procentów za nim. I średnik. Teraz musimy napisać sobie drugą funkcję, która będzie wykonywana, gdy ładowanie już zostanie zakończone. Oczywiście pierw musimy napisać odbiornik zdarzenia. Będzie to prawie to samo, co tu, co zaznaczyłem. Zatem ten kawałek kodu możemy sobie skopiować i sobie go wkleić. W nawiasie jednak musimy umieścić zdarzenie, które uruchomi nasz odbiornik, kiedy ładowanie zostanie zakończone. Tym piszemy event kropka complete. Tu możemy sobie wybrać z podpowiedzi flash, przecinek i po przecinku nazwa funkcji, która może zostać wykonana, kiedy ładowanie zostanie zakończone. Ja swoją funkcję nazwę załadowaną. Zamykamy nawias, średnik i enter. I teraz piszemy funkcję function Spacja, po spacji nazwa funkcji, czyli załadowano. Otwieramy nawias, zdarzenie, dwukropek, event, zamykamy nawias, dwukropek, void, otwieramy nawias klamrowy, dwa razy enter i zamykamy nawias klamrowy. Pierwsze, co ma się wydarzyć po załadowaniu naszego pliku, musi on zostać wyświetlony w naszej animacji. Dlatego piszemy add child, otwieramy nawias i tu piszemy ładuj. Jest to ta sama nazwa zmiennej, której użyliśmy tutaj. I po średniku Enter. I również musimy ukryć nasze dynamiczne pole tekstowe, tak ażeby one znikło, kiedy wartość dojdzie do 100%. Dlatego piszemy remove child i w nawiasie podajemy nazwę dynamicznego pola tekstowego, którego utworzyliśmy na scenie, czyli procent podkreśnik txt. Tak przygotowany kod załaduje nam i pokaże procentowo stan załadowanych bajtów naszej animacji. Kiedy przetestujemy naszą animację wciskając Ctrl Enter, zobaczymy, że nasze zdjęcie czy nasz inny plik SWF został załadowany. Ja trochę zwiększę swoją scenę, gdyż zdjęcie jest większe od mojej sceny. Zrobię tu 600 na 600 pikseli i kliknę OK. I jeszcze raz przetestuję swoją animację. Widać, że zdjęcie zostało całkowicie załadowane. Jednak jak sprawdzić, czy procenty w dynamicznym polu tekstowym się ukazują? Musimy jeszcze raz wcisnąć Ctrl Enter. Teraz widać, jak są odliczane procenty.